Sklep się nazywał Mój świat...
Jest pralką.
Generalnie wchodzisz i pralek... Dużo pralek, no. Mimo tego widoku podchodzę do ekspedienta i że taki chciałem być z nim kulturalny, taki small talk uprawić. Mówię, dzień dobry panu, czy tutaj w tym sklepie można kupić pralkę? Kara przyszła szybko. Czy można kupić pralkę? Oczywiście, mamy rewelacyjne praleczki. Ja mówię, a no super, fajnie. Już widzę, że jest źle, nie? Ale brnę dalej. Przy czym słowo brnę jest użyte nieprzypadkowo. Mówię tak, o rzeczywiście. Mówię, o. Czy to na przykład to jest dobra pralka? Czy dobra pralka? Twoja siła! Rewelacyjna praleczka. Mówię, no to świetnie się składa, bo mam co prać. To jeżeli ona tam posiada te wszystkie programy, wirowania, prędkości, co trzeba, no to okej, no to ja biorę. Co? Przyszedł, wyszedł, kupił pralkę, a porozmawiać? Proszę pana, prezydenta prezentacja, ma pan na przykład taki przykład, ma pan 6 par brudnych skarpetek. Proszę pana, otwiera pan drzwiczki, wrzuca pan 6 par brudnych skarpetek w kolejności. Pierwsza para, druga para, trzecia para, czwarta para, piąta para i szósta, tak! Proszę pana, tyle proszku, tyle wody, zamyka pan drzwiczki, nakręca pan program, włącza pan, to się pierze. Ale to się pierze! Rewelacyjnie! Rewelacyjnie! Chodź się prać! Otwiera pan drzwiczki, wyciąga pan! Ja mówię tak. Proszę pana, dziękuję panu bardzo za prezentację. Przekonał mnie pan. To zróbmy tak, może ja tam pójdę, po prostu sobie zapłacę za tę pralkę, a pan w tym czasie niech mi tu ją tak zapakuje, ja sobie później ją odbiorę, dobrze? Co? Przyszedł, wyszedł, kupił pralkę, ach. A porozmawiać? Dwa. Nie bądźmy mi mężczyźni, ma pan na przykład taki przykład, ma pan 12 par brudnych skarpetek. I co? Dwa pranka nie, proszę pana. Otwiera pan drzwiczki. Wrzuca pan 12 par brudnych skarpetek w kolejności. Pierwsza para, druga para. Nie będę wszystkich par wymieniać, bo ja nie mam czasu. Tu pana, zamyka pan drzwi, tyle proszku, tyle wody, nakręca pan program, włącza pan i to się pierze. Ale to się pierze!
Znaczy! Uważaj pan! Wirowanie! Woda! Chodź! Co tak mokro? Woda, chodź się prać! Otwiera pan drzwiczki! Wyciąga pan! Ty, widzę, że gość zaczyna się kończyć, więc zmieniam taktykę i mówię tak. Proszę pana, ja już mam tego dosyć. Podjąłem decyzję. Wychodzę z tego sklepu w tej chwili albo z pustymi rękami, albo z tą pralką. Co pan wybiera? Porozmawiać. Proszę pana! Nie ma przykładek ekstremalistyczny. Ma pan 20 par brudnych i to pieluszek! Widzę, że gość schodzi, więc interweniuję. Mówię, wiem, no wiem! Otwieram drzwiczki, wrzucam 20 par brudnych pieluszek w kolejności. Tyle proszku, tyle wody. Nakręcam program, włączam, to się pierze rewelacyjnie, wyciągam i czyściuteńkie, tak? I nieprawda. Nieprawda! Nie zamknął pan drzwiczek i całe gówno na panu!